Pięknie. Ta porywczość Tsitsipasa moim zdaniem obraca się przeciwko niemu. W niektórych sytuacjach nie patrzy, poddaje się emocjom. No a jak widać, to nie są dobre metody prowadzenia gry.
30-15.
No ładnie teraz wyrzucił tym kikiem serwisowym przeciwnika na zewnątrz kortu. No i życzyć Australijczykom.
Poznaj Lexusa NX w wersji F Sport Edition.
Lexus. Stop smog. Go hybrid.
Are you ready? 1, 2, 3, strut!
Sprawy w Melbourne stają na głowie. Przygotuj się na zakręcony tenis. Młodzi gniewni chcą zburzyć stary porządek, a mistrzowie walczą o tytuł najlepszego w historii. Australian Open w Eurosporcie. Każdy mecz na żywo i bez reklam tylko w Eurosport Playerze.